No witam, właśnie jest noc. Właśnie miałem pokazać, jak świecą te ledy w Sience. W środku już idziemy, zobaczymy. Tak, ciemno się zrobiło. Wchodzimy sobie do autka. Tak. Dobra, i odpalimy maszynę. Jak to wszystko ładnie chodzi. O.
Granicę pomiędzy nimi a sobą, to znaczy pomiędzy
I teraz sobie zobaczcie, nie? Ten efekt w środku. No, aż takiego nie widać, bo... O, tam jest jedna. Ja wysiądę może. Lepiej będzie to wszystko widać. O, tak, tak wygląda auto w środku. Tutaj mamy wskaźnik sobie, nie? A tak wyglądają diody podświetlenia. Bajka. O, widzicie? O, tak to wygląda. No w nocy to widać punkty, nie? Tak naprawdę. Oddalimy trochę, o. Będzie lepiej widać, nie? O, także tak to wygląda w nocy. Tu mam leda, tu mam leda. Tu mam dwa ledy pod spodem. W dzień widzieliście, jak to było montowane. O. O, i tutaj mamy wskaźniczki. To jest ładowanie. Temperatura zewnętrzna, wewnętrzna, to też żeśmy razem sobie montowali. Tutaj jest liczniczek. Tu żadnych zmian nie ma. O, i te diody tam się tak ładnie palą, nie? O, jest to wszystko tak fajnie podświetlone na zielono, tak jak się patrzy. No, kamera tego nie odzwierciedla, ale musicie mi zaufać, że tak to jest. O, kamera tego nie odzwierciedli. Dobra. Także tu ładne są diodki. I tak jak mówiłem, tutaj montuję z jednej, z drugiej strony. Tu jest kolejne koło. Wajchy zmiany biegów. Tam jest tak ładnie podświetlone. O. I tutaj to samo, nie? O. Widzicie? To jest pod nogami pasażera. O.
I tak to wyszło. Wyszło fajnie, wam to powiem. O, o, nie? No, tak to wygląda. No, a jeszcze przejdźmy sobie do przodu. Nie? Przed auto montowaliśmy światła dzienne. O, nie? Tak on wygląda z przodu, nie? Bajka, nie? No, fajnie. Będziemy dalej modyfikować sienkę. Także <clears throat> nie rozstajemy się. O, samochód w środku wygląda tak. Teraz może lepiej widać te całe podświetlenia. To są wszystko podświetlenia te światełka. Dobra. Żegnamy się. Do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć.